Zabieraj tę łapę!
O, gdzie my jesteśmy?
I dlaczego szef jest w koszuli nocnej?
Wiedziałem, że lina nie wytrzyma! Wszystko przez to, że produkcja tnie koszty! Jak ja teraz wyglądam?
Eee, czy ktoś może nam powiedzieć, o co tu właściwie chodzi?
Powiem, jak zechcę! W porządku? Właśnie zechciałem. Dzisiejsze wyzwania są zainspirowane filmami o superbohaterach.
Dzisiejsze wyzwania? O nie, nie, dopiero wstaliśmy. Nawet nie umyłam jeszcze zębów.
Ja wracam do łóżka.
Zło nigdy nie śpi. Wy też nie będziecie. Poza tym superbohaterowie różnią się od zwykłych śmiertelników. Ratują wrzeszczące panie.
E, wielu superbohaterów jest zwykłymi śmiertelnikami. Mój ulubieniec, niesamowity człowiek sowa, łapie złodziei tak jak polne myszy. A kiedy się ubiera, najpierw wkłada jedną nogawkę spodni. Tak jak każdy z nas.
Mów za siebie, chłopcze.
Podobałoby ci się, gdyby człowiek sowa wydrapał ci oczy pazurami? Nie wydaje mi się, więc bądź cicho! W filmie o superbohaterach przestrzega się trzech zasad. Pierwsza, superbohater ma supermoc. Druga, superbohater ratuje ludzi. No i moja ulubiona, trzecia, superbohater nosi rajtki. A to znaczy, że włożycie... <laughs> Tycie, tyciusieńkie rajtuski!
Nie zmusisz mnie do tego!
Oszalałeś? Nie noszę rajtuz!
Dlaczego jesteście w piżamach? Ubierzcie się w superbohaterskim tempie i jazda na plan! No co jest? Powinniście już być z powrotem! <laughs> Tylko włóżcie coś, co będzie pasowało do jaskrawych rajtusków!
Dzięki za to burrito, Duncan. Przynajmniej zjem śniadanie. Fasola ma dużo protein i jest bogatym źródłem cennego błonnika. Wywołuje też gazy. <laughs> Lubię fasolę.
Pierwsze wyzwanie. Wcielicie się w wymyślonych przez siebie superbohaterów.
O, ekstra!
Stworzycie własne kostiumy superbohatera, wykorzystując jedynie swoją płodną wyobraźnię. I tony spandeksu!
Oraz inne rupiecie. Oceniać będziemy oryginalność i styl kostiumów, nadzwyczajność waszych supermocy i imię wybrane dla superbohatera. Ten, kto wygra, będzie miał przewagę w następnej rundzie. Szef oczywiście wcieli się w postać superzłoczyńcy, co, bądźmy szczerzy, przyjdzie mu z łatwością. Przedstawiam Pytonikusa i jego wiernego sługę Nerwusa. Będą torpedować wasze wysiłki. Są pytania? Nie. Świetnie. No to akcja! Przed państwem na...
Jestem kapitan Alberta i potrafię wywołać gorący wiatr Chinook. To bardzo pikantne burrito.
Pali!
Ciekawe. Ohydne, ale ciekawe. Dodam ci kilka punktów za kanadyjskie motywy. Siedem punktów dla kapitana Alberty.
Ale czad!
A gdzie masz rajtki?
Nie cierpię spandeksu. Jestem przenikliwe oko. Mam zdolności mediumiczne. Potrafię zajrzeć w przyszłość.
<laughs> Tak, jasne.
Harold lada chwila dostanie od życia bolesną lekcję.
Au!
Nawet ja to przewidziałem, Kolo. Dwa punkty.
Jestem człowiekiem świerszczem.
Ha, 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 ha. I co chcesz zrobić? Zacykasz nas na śmierć?
Zdziwisz się.
A, dobra, wystarczy już dosyć! Przestań! A! Świetnie, świetnie. Twoja supermoc robi spore wrażenie. Osiem punktów. Nareszcie coś zaczęło się dziać.
Tak!
Kto teraz?
Jestem super zawodniczka.
Jaką supermocą dysponujesz? Wszystko jasne. Siedem punktów. Po wygraniu drugiego wyzwania zdobywa... Człowiek Świerszcz. Czas trzydzieści sekund.
Tak!
Przestań, bo się rozmyślę, Courtney!
W drugim wyzwaniu przetestujemy wasze supermoce. Musicie jednym susem przeskoczyć nad budynkiem, korzystając z tej trampoliny, którą dostaliśmy z planu Trampolinowej Burzy dwa. Takie kino! Będziemy oceniać odległość i wysokość skoku. Tylko błagam, uważajcie przy lądowaniu. Nie chcielibyśmy, żebyście spadli obok tego miękkiego, wygodnego materaca. Pamiętajcie, że priorytetem jest zachowanie was przy życiu i zdrowiu. Ha, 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 ha. Potem uratujecie kobietę spadającą z budynku. Kobietą będzie worek ziemniaków w sukience. Tylko się do niej nie podwalajcie.
Zazdrość przez niego przemawia. Pewnie zaprosił to coś na kolację.
A na koniec spacer po drutach podczas deszczu meteorytów. Harold, teraz ty!
<laughs> I co zrobisz, głąbie? Wywołasz wiatr Chinook, żeby zwiększyć siłę nośną?
Pewnie się zdziwisz, ale tak. Jestem niepokonany. Wzywam na pomoc wiatry termiczne potężnego Chinooka! Uratuję cię! Nie ma za co, proszę pani. To chleb powszedni dla kapitana Alberty!
Gazu, kapitanie, mierzę ci czas!
Nie wiem, czy to z powodu upału, czy bryzy burrito, ale na widok Harolda w roli kapitana Alberty zakręciło mi się w głowie. Uch!
Jak rzucasz, pytonikusie!
Au!
Tak!
Nie sądziłem, że to powiem, ale gratuluję, kapitanie Alberto. Niezły czas, ziom! trzydzieści sześć sekund. Szkoda tylko, że zanieczyściłeś atmosferę.
Ty, oko, spróbuj mnie pobić.
Nie zapominaj, że moja prawdziwa supermoc może zetrzeć cię na miazgę, żałosny matole.
Gdzieś to już słyszałem. Jestem konsekwentny, usypiam czujność Duncana. Czekam na odpowiedni moment do ataku. O tak!
Dalej!
Kapitan odwalił kawał dobrej roboty, obezwładniając nas <clears throat> swoją supermocą. Zdecydujcie, kogo wywalicie z programu!
To ja...
Więc zostaje nam... Ee, Leszauna.
Za żadne skarby nie zagłosuję na Leszaunę. Zawarliśmy z nią tajny sojusz. Powinniśmy cię wykluczyć za zdradę.
Gdzie męska solidarność, Harold? Dziewczyn jest więcej! Nie fikaj, bo powiem Leszaunie, że dłubiesz w nosie przez sen. Musisz mi pomóc.
Dlaczego miałabym ci pomagać?
I prędzej czy później dziewczyny się zmówią, żeby cię wywalić z programu. Przekonaj Harolda, żeby zagłosował na Leszaunę. Kapitan Alberta nie słucha głosu rozsądku.
Czyli twoich pięści.
Tak jakby. To jak?
Psst, Harold, muszę z tobą porozmawiać.
Ze mną?
Słuchaj, jesteś tu jedyną rozsądną osobą. Dziewczyny wykopią chłopaków jednego po drugim. Pójdziesz na pierwszy ogień.
Dlaczego mi o tym mówisz?
Obserwowałam cię. Zasługujesz na wejście do finałowej czwórki. Musimy pozbyć się najsłabszego ogniwa.
Masz na myśli Leszaunę? Zapomnij!
Nadal jej ufasz po tym wszystkim, co nam zrobiła? Musisz wybrać, kapitanie Alberto. Wyleci ona albo ty.
Cza, cza, cza!
Mam tu wyniki waszego stemplowania. Ci, którzy zostają w grze, dostaną torebkę. Mmm, mm, pychota! Kto z was ma dziś szczęście? Owen? Harold? Tyler? A ostatnią paczkę orzeszków otrzyma... Chris jest dla Duncana!
Leszauna! To wy głosowaliście na mnie?
<laughs> O, wybacz! Straciłem do ciebie zaufanie, ale to był błąd. Wielki błąd.
Och, misiaczku, nie obwiniaj się. Ja też kiedyś popełniłam błąd. Gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą.
Przebaczysz mi?
Chodź do mnie, sucharku. Leszauna pokaże, jak bardzo cię kocha.
Dobra, dobra. Wystarczy, bo się wszyscy popłaczemy.
Będę tęsknił.
O, też będę tęsknić, skarbie. Trzymam kciuki. Tylko pamiętaj, masz być twardy, jasne?
Hej, Harold! Co masz w tylnej kieszeni?
Powinienem był to przewidzieć. Auć!
Tak, Harold powinien był się tego spodziewać. A wy powinniście znowu zajrzeć na totalną, totalną porażkę.